Cynamonu nie żałujemy, dajemy go bardzo dużo, żeby zakryć wszystkie miejsca, gdzie obcięliśmy korzenie. O, a tu obcinamy naszą cudowną różę. We wszystkich miejscach, gdzie ucinamy, ona nam się rozdwoi. I jak zrobimy tą samą pielęgnację rok później, ponownie się rozdwoi to, co jest. O, i na te wszystkie obcięte patyczki znowu damy cynamon, tak jak na tych tutaj. Zakryjemy totalnie. A wszystko to wsadzimy do ziemi i będziemy mieć nowe sadzonki. O. I tutaj dajemy na górę cynamon.